Bitwa zostaje wygrana przez armię pruską, co powoduje zajęcie całego Śląska i początek zarządzania tymi terenami przez Fryderyka Wielkiego II. Lata mijają. Między innymi kule armatnie i sprzęt wojenny, jakże potrzebny w tamtejszych czasach. Amunicja była konieczna do utrzymania sprawności bojowej twierdz w Nysie, Kłodzku czy Srebrnej Górze. Rozpoczęto gorączkowe poszukiwanie odpowiedniego miejsca. Idealnym miejscem okazało się obecne Zagwiździe, ukryte w sercu niedostępnych leśnych borów przy rzece Budkowiczance. Objęte tajemnicą wojskową działania budowlane prowadzone przez sprowadzonych osadników, między innymi z Saksonii i całego austriackiego Śląska, powodują powstanie huty Kreuzburger Hütte i osady Friedrichsthal, obecnego Zagwiździa. W początkowym okresie funkcjonowania Huty Żelaza Johann Rechdanz był głównym zarządcą huty. Ów człowiek, Rechdanz, szczególnie wiele uwagi poświęcał odlewaniu amunicji, w której to dziedzinie z upływem lat stał się wybitnym specjalistą. Jego uczniem był młody Georg Krieger, późniejszy mistrz wysokiego pieca i późniejszy ojciec słynnego konstruktora Johanna Kriegera, konstruktora prototypu pierwszej lokomotywy na stałym lądzie. Początki funkcjonowania huty nie były łatwe. Liczne zagrożenia ze strony wrogich wojsk powodowały ciągły strach o trwałość huty. W 1756 roku wybucha wojna siedmioletnia. Huta była na tyle tajna i niedostępna, że wrogie wojska w okresie wojen siedmioletnich nie mogły jej znaleźć i zniszczyć. Jednak w marcu 1759 roku patrol wojsk austriackich zatrzymuje pod Brzegiem podróżującego do rodziny w Saksonii hutnika imieniem Paul.
Paul, co, jedziesz do dōmu, ja?
Do rodziny.
Kurde, a jak my se tu dōmy rady z tym? Przecież my tyle mōmy tu kule armatnie trza ôdlewać, a ty chcesz do dōmu jechać.
Przydałoby się.
No to wiysz co, to pakuj sie nojwyżyj i jedź, niy? Pożegnaj sie tam jeszcze z kobitōm, ze znajōmymi i jedź. My tu bydziemy sie starać, żeby to jakoś sami robić. To jedź pomału, a uważej. No, niy zapōmnij ô nŏs.
I Paul wyjechał.
Czemu?
Jechał lasami, polami do swojej rodziny.
Stać, obywatelu. Skąd idziecie? Skąd z niedaleka? Nie podoba mi się. Idź po kaprala.
Paula zatrzymał patrol wojsk austriackich.
Pan kapral, nie wiemy, skąd idzie. Ktoś ty?
A Paul, tu obok, niedaleko.
Co tu robicie?
Do rodziny do Saksonii jadę.
Ciekawe. Wołaj sierżanta. Co, kapralu? Jakiś podejrzany.
Wojsko musi przyjść bliżej, bo nie łapie.
Ty mi tu dziwnie wyglądasz. Coś ty za... Go.
A, no
Podczas podróży Paula w marcu 1759 roku patrol wojsk austriackich zatrzymuje pod Brzegiem podróżującego do rodziny w Saksonii hutnika naszego Paula. W bagażach zatrzymanego znaleziono krzesiwo do rozpalania ognia z sygnaturą Królewskiej Huty, co wzbudziło zainteresowanie żołnierzy. Skąd on to ma? Paul został aresztowany i przesłuchiwany, wskazując orientacyjne miejsce lokalizacji tajnej huty żelaza w Zagwiździu. Zarządca huty Rechtans wraz z Krigarem, dowiadując się o zbliżającym się zagrożeniu, postanawiają ewakuować pracowników, sprzęt hutniczy, amunicję i wyprodukowane armaty.
Uwaga, nadciągają. Zwijać się. Słuchajcie, trzeba ewakuować Hutę i Zagwiździe. Bierzcie, co cenne. Franz, szykuj się, trzeba szybko pakować. Dawać, bierzemy. Słuchajcie, chopy, pomóżcie nam. Dawajcie, musimy wszystko, co cenne wynieść. Dawajcie, chodźcie szybko. Trzeba budynki wynieść. Dawajcie, sześciu chopa. Bierzcie i my wynosimy to tam. Łapcie się pomału i nieście to. Szybko, bo nadciągają. Dawaj jeszcze te drugie, jeszcze dwóch chopów. Kto tu jest chętny? Tam na łąka wynieście to szybko. Tylko pomału, nie połomcie tego. Dawaj, jeszcze jeden ktoś. O, dawaj szybko. Dawać pomału, idziemy z tym. Pomału. Dobra, bierz to. Kasy nie ma. Dobra.
W pośpiechu załadowano 10 wozów z zamiarem zatopienia arsenału w Odrze.
Załadować. Franz, szybko! Chodź. Teraz twoja kolej. Jedź z tym wozem, ostatnim 10.
Bierz, my już uciekōmy, a ty jedź. Pakuj to na wóz i jedź do Odry. My uciekōmy.
Ostatecznie do miejsca zatopienia arsenału nad Odrą dojechało tylko dziewięć wozów. Zaś 10. zniknął po drodze i nigdy nie dotarł nad Odrę. W tym czasie wojska austriackie zajęły hutę, ale nic cennego już nie znalazły. Po kilku miesiącach Prusacy ponownie odzyskali kontrolę nad hutą. Zaczęto szukać 10. wozu z cennym ładunkiem kul armatnich. Szukali wszędzie. W lasach, rozpytywano okolicznych mieszkańców, ale niestety nie znaleziono żadnego śladu.
Бачиш, там солдатики там.
Wóz, konie, cenny ładunek i woźnica zniknęli bezpowrotnie. W zakończonym śledztwie stwierdzono jedynie, iż zawartość wozu oraz woźnica został prawdopodobnie pochwycony przez wojska austriackie i uprowadzony w nieznane.
Бачиш? Солдати там таке раніше воювали. Бачиш? Хатинку є. Бачиш? Вон за ворота там. Арестовали дядю, бачиш? Дядю арестовали. Ну, бачиш, дядю?
Давай, йди.
Ні-ні-ні, почекай тут. Бачиш, вони йдуть туди. Стріляють там оттуда. Бачиш? О. Бачиш, откуда дядя?
Да, круто.
Ej, który padnie pierwszy?
A ja tak samo, tak samo. Niby wiem, że to wystrzeli, nie, ale i tak jeszcze.
Zakłady, który pierwszy umrze? Nie. Ja obstawiam, że ci rzuci. Ale ja obstawiam, że Ten z prawej.
Ich jest mniej. Mocne działo. Kurde, się podobało, powiedział. Komu? Szymonowi. Szymonowi.
Ej, a oni jeszcze się spierdolili.
Jeszcze będą strzelać? Ja też się pomyślałam. Daj mi swój numer, bo
Zaraz strzał.
Ej, to ja od razu też muszę Angelika.
A ugrałem.
Ja kiedyś widziałam nick na Twitterze i wszystko z mojej Wiem, wiem. Gdzie? Gdzie? Tam. Czemu ja nie widzę?
Niebieski. To stań przede mną. A, tu. Trochę się boję. Patrz, jak podpala w ogóle.
Ja tak żałuję, że aparatu nie wziąłem.
Zaufam na występie
No, ja też myślę.
No, ale ty masz
Ale ten ma też swój vibe elegancki. Jakby to jest legenda, co nie?
Tak. Nie, nie, ty było Jezus Maria. Jeszcze 3 tygodni na zdjęcia.
Tutaj na Aha, i teraz
Dobra, nie ma problemu. Się Arka zamieniasz.
No.
Właśnie mi mówię, że
Ostatnio było bardzo szybko.
Nie mam Ola wiem.
Ale urodzina Kamili. No, też Oli nie było.
Dobra, przerzucę te.
Super. Ale na...
O! Pożar.
Ale
O, drugi pożar.
Jakbyście wy przyszli tutaj z tymi swoimi.
To jest
Chyba nie boi. Nie, a cały czas tylko stoi.
Na co mundurowo się puści? Armata.
Armata leci? Tak, dawaj szeroko.
Ola, ty robisz to, co ja cały czas.
O, już jeden zabity.
O, ja to nie żyję.
Dopiero?
Źle wstawiłem.
O. I uciekają.
O nie,
Pomocy trzeba. Zagwiździe zostało ocalone. Wracajmy i ratujmy, co się jeszcze da.
Brawa dla naszych obrońców.
Chodźcie wam grilla.
No jeszcze raz, ja się nie będę pchać. Nie widać, musisz z drugiej strony dać.
Aparat ma 7 lat.
Który opowiedział mu, jak to było. Nie dojechał do Odry z ładunkiem. A było to tak. Po pośpiesznym załadowaniu wszystkich wozów konwój wraz z eskortą ruszył w kierunku Murowa. Jadąc jako ostatni w kolumnie, zauważyłem, że jeden z koni zaczął kuleć i coraz bardziej mój wóz odstaje od pozostałych. Wszystko to działo się w takim wielkim pośpiechu, a ja zostałem sam. Wszyscy odjechali. Zatrzymałem się, aby sprawdzić, co jest z tym moim jedynym koniem, który mi pozostał. Nagle słyszę w oddali wystrzały muszkietów. Pomyślałem, że zostali zaatakowani i jak mnie złapią z tym ładunkiem, to po mnie. Skręciłem